Jestem w Łagowie Lubuskim i znalazłem trzy rozwiązania najważniejszych problemów mieszkańców gminy i turystów. Oto one. Pierwszy problem to śmieci. Jak wiemy, tłumy turystów przyjeżdżają do Łagowa na weekend i w piątek wieczorem wszystkie 5 śmietników jest już pełne. Żeby mieszkańcy nie musieli za to dodatkowo płacić, gdy śmietnik jest przepełniony, rozwiązanie jest proste. Śmieci do wora, wór do jeziora. Drugi problem to brak plaży. Plaża publiczna musi być. My ją zbudujemy i to turyści za nią zapłacą. Trzecia rzecz to promocja. Obecnie Łagów traktowany jest jak skarb, jest zakopany głęboko w ziemi. My do promocji wykorzystamy artystów. Przyjeżdżajcie do Łagowa, kocham was. Dawid Podsiadło. Wszyscy ręce w górę, kochani, kocham was, przyjeżdżajcie do Łagowa. Przywódców politycznych. Ich bin ein Berliner. I upodobania kulinarne Polaków. Łocie pieronie. Dlatego głosuj na mnie w wyborach na wójta Łagowa. Skończmy stare problemy, stare układy i stare konflikty. Zacznijmy nowe.